Witam Was bardzo serdecznie. Zobaczcie, chciałem Wam koniecznie pokazać zachód słońca. Jeden chyba z najpiękniejszych, jakie widziałem. A zaraz Was zapytam, zgadnijcie, gdzie jestem. To niesamowite. Kurczę. Zobaczcie, jakie morze jest pięknie, nie? Miałem nie robić filmu, bo sobie myślę, a jestem na wakacjach, to nie będę robił. Później sobie pomyślałem, zrobię trochę wcześniej z pełnym zachodem, a teraz sobie myślę, że chociażby coś takiego będzie piękne. Patrzcie. No, niesamowite, kurczę. Taka oto natura. Dobra, zgadujcie, gdzie jestem. Piszcie. Kto pierwszy, ten lepszy. Patrzcie. Jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. Chociaż dzisiaj to niebo nie jest takie super czyściutkie. Mam nadzieję, że mnie słychać. Trochę może przybliżymy. Nie mam jakiegoś super telefonu. Jakiś stary. No, chmurki są, ale jest naprawdę pięknie. Dobra, ktoś już wie, gdzie jestem, czy jeszcze nie? Patrzcie, tu są ludzie. Akurat teraz fale, piękne fale. Dobra, jestem w Grecji na wyspie Korfu. No, każdemu się należą wakacje. Jestem pierwszy raz w Grecji i pierwszy raz oczywiście na Korfu. I pierwsze wrażenie to było takie niezadowolenie, wiadomo, zawsze tak jest. Ale powiem wam szczerze, że kurczę, coraz bardziej mi się tu podoba. A najlepsze jest to, że jestem całkowicie odłączony od informacji. Nie mam żadnych, muszę się oddalić, bo tu jakaś muzyczka. Nie mam żadnych informacji, co się dzieje w polityce. Dosłownie nic. Totalne zero, nie przeglądam, nie wiem, co się dzieje, więc no przez najbliższy czas takich filmów nie będzie. Ale zobaczcie, ludzie sobie spokojnie jedzą tutaj. Nie będę pokazywał ludzi. Tu się kąpią. Nie chcę pokazywać ludzi, bo wiadomo, że nie każdy chce być na filmie. Też trzeba uszanować prywatność. Zróbcie sobie taką przerwę. Kilka dni naprawdę to jest coś rewelacyjnego. Ja wiem, że może wiele tematów mnie ominie, że nie będę wiedział o wielu sprawach. Może coś bardzo ważnego się teraz dzieje. No trudno. Dlatego każdemu polecam, żeby czasem przystopował, żebyście, nawet jeśli gdzieś nie jedziecie, tylko zostajecie, nigdzie nie jedziecie, zostajecie w domu, to sobie po prostu zróbcie pauzę od internetu i skupcie się, patrzcie, słuchajcie. Tam są góry.
To jest Albania akurat. <clears throat> Bardzo blisko do Albanii. A Grecy bardzo fajny naród, szczególnie tutaj podobno ci tutaj na Korfu są nieco inni od tych kontynentalnych Greków. Są bardzo gościnni, jest bardzo ładnie tutaj. Taka ładna zielona wyspa. Dzisiaj byłem, no nie mam jak tych filmików zmontować, może jak wrócę do domu. Dzisiaj byłem na takiej wycieczce na tej wyspie Korfu. Są takie wycieczki. No i było bardzo ładnie, bardzo górzyście. Piękne jest morze. No naprawdę przepiękne. Morze i góry. Chciałem jechać do Albanii, korciło mnie, no ale wylądowałem, dosłownie wylądowałem. Jutro może wrzucę filmik, jak wygląda lotnisko na Korfu. Jest niesamowite. Patrzcie. Wczoraj było to niebo jeszcze ładniejsze, było takie czerwone. Ale dzisiaj też jest ładne. Bardzo cieplutka woda. Rok temu pokazywałem wam filmik z Turcji. Teraz z Grecji. Bardzo takie nielubiące się kraje. Wszędzie tutaj podkreślają. Grecja, Turcja, to nawet może bardziej niż Niemcy, Polska, bo oni mają większe problemy. Znaczy, u nas Niemcy wiadomo napadły, ale tutaj przez wieki Turcy podbijali Grecję, patrzcie. Coś pięknego. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Przy okazji dziękuję wam bardzo za to, że oglądacie. To nie jest nic wyjątkowego tutaj na tym filmiku. Wiadomo, że nie będę poruszał żadnych spraw, ale posłuchajcie sobie tego szumu morza. Aha, i jeszcze mi się przypomniało. Tutaj jest plaża kamienista. Więc jak wchodzicie do wody i ktoś ma wrażliwe stopy, no to boli. Można sobie w takich specjalnych budkach tutaj sobie chodzić i wtedy już tak nie boli. Ja nie jestem miłośnikiem kąpieli. Może ktoś z was ma podobnie. Ale jak jestem nad morzem, to się kąpię i jakoś zawsze zaczynam lubić to. Później wracam do domu, znów tego nie lubię. Ale jednak jest coś fajnego. Nie jestem miłośnikiem wody, w sensie kąpania się w wodzie. Nie jestem też miłośnikiem wielkim upałów, ale jest tutaj znośnie. Można się jakoś zakryć, okryć i sobie funkcjonować. Jest też takie coś, <clears throat> że się po prostu odprężacie psychicznie przede wszystkim. No i fizycznie, wiadomo, odpoczywacie. Jest to bardzo ładnie, dlatego jeśli byście myśleli o urlopie, i nie wiedzieli, gdzie jechać, to myślę, Korfu jest fajnym wyborem. Jest tutaj naprawdę ładnie. Jest zielono. Dobra, już nie będę was tutaj zamęczał. Dziękuję wam bardzo za każdy komentarz. Napiszcie, gdzie jesteście na wakacjach. Jestem przekonany, że wielu z was jest w domu w Polsce. Ja też wiele wakacji spędzałem w Polsce, czy tam w innym kraju, ale w domu. To, że ktoś nie jeździ, nie znaczy, że jest gorszy. Czasem ludzie po prostu mają inne plany, czasem ludzie nie mają pieniędzy. Co nie oznacza, że jestem jakimś bogaczem, ale no, pojechanie na wakacje raz w roku chyba nie jest oznaką, że ktoś jest bogaty, prawda? Patrzcie, no rewelacja naprawdę. Północ Korfu, gdyby ktoś nie wiedział. Północne wybrzeże. Dobra, kończę, bo zanudzam. Chcę jeszcze mówić, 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 ale trzymajcie się, piszcie komentarze i do usłyszenia. Mam nadzieję jeszcze, że ten filmik zdążę wrzucić, bo tu jest taki wolny internet, że <laughs> naprawdę może to potrwać godzinami. Staram się nagrać i postaram się, żeby wam to jeszcze dzisiaj opublikować. Tutaj jest godzina do przodu, więc teraz jest zachód słońca o godzinie 20:35 dzisiaj był, więc u was aktualnie jest 19:35. Pa, pa!